Orientpark Winter Cross, cykl czterech biegów. Dzisiaj bieg sylwestrowy w Bolesławcu. Trasy były dla dzieci na 600 metrów i na 1000 metrów, w zależności od kategorii wiekowej. I mieliśmy bieg główny, a w zasadzie dwa biegi, bo był bieg na 5 km, na 10 km. No trasa ciężka, warunki, najpierw był dosyć ostry mróz, przymroziło. W tej chwili mamy w zasadzie można powiedzieć wiosenną pogodę, bo plus 13 stopni, więc było to niemiłosierne, a jeszcze to spotęgowane było pracami leśnymi, gdzie ciężkie maszyny rozjeździły drogi, także naprawdę była ciężka krosowa, ale tak jak słyszałem od ludzi, bardzo sobie chwalili tą trasę, że jest bardzo ciekawa. Bardzo się cieszę, że w Bolesławcu zrobiliśmy ten bieg. Frekwencja jeszcze musiałbym się sam dowiedzieć, bo dogłaszali się nowi zawodnicy. Pierwotnie było 80 osób zgłoszonych elektronicznie, ale myślę, że było nas około 100 osób w sumie. Nie jest może to jakaś bardzo wielka liczba, ale jak na inaugurację uważam, że bardzo fajnie to i wyszło i no, w biegu w Chojnowie mieliśmy trochę mniej i myślę, że z biegu na bieg będzie tych ludzi coraz więcej. Zapraszamy na kolejne nasze biegi do Jurkowa 23 stycznia i 20 lutego na Grodziec, gdzie będzie finał. Zapraszam. Bieganie crossowe. Dziękuję bardzo.